Jesteśmy na Grodzkiej 29 w Krakowie, Galerii Autorskiej Mariana Gołogórskiego, gdzie odbywa się aktualnie wystawa Jaki jestem Marian Gołogórski. Jest to wystawa, która została zrobiona na zamówienie Urzędu Miasta Krakowa, Gminy Miasta Kraków i częściowo jest sfinansowana ze środków miejskich. Na frontowej ścianie, a właściwie na tle okien, są wyeksponowane dwa obrazy, największe obrazy, czyli Stalowy Tron, to jest ten obraz, i Casting 2020. Bardzo ważne obrazy, ponieważ one zostały namalowane w okresie pandemii, zresztą tak jak cała wystawa, i zawierają treści, które nas wszystkich, no niestety, bardzo dotkliwie nurtują. Casting to jest obraz pozornie modowy, ale nie wiem, czy widzicie to Państwo, z prawej strony moderator tego castingu przemalowuje modelki na kolor turkusowy. Bo teraz jest tak, że jak nie jesteś turkusowy, to się nie liczysz, to nie wejdziesz, to nie będziesz modny, to nie będziesz na fali. Więc musisz się poddać. I niestety te dziewczyny dla kariery się poddają. Z prawej stronie na obrazie stoi obserwator i tym obserwatorem jest znany krakowski fryzjer i animator mody Tomasz Karcz. Mój wspaniały model. Teraz zajmijmy się stalowym tronem. Stalowy tron został namalowany pod wrażeniem filmu amerykańskiego, serialu, znakomitego serialu Gra o Tron, Ten film na mnie zrobił bardzo mocne wrażenie. Ale dlaczego? Dlatego, że po pierwsze jest genialnie zrobiony w sensie warsztatowym, ale też zawiera treści, które nas niestety wszystkich dotyczą. To znaczy strach. Najgorszy jest strach. I właśnie na tym obrazie ten młody, piękny, różowo-czerwony mężczyzna, hojnie obdarzony przez naturę, zdobywa władzę. Jest cały dumny z siebie, że zasiadł na tym stalowym tronie zrobionym z mieczy. Nie zdaje sobie sprawy z tego, że niedługo na nim posiedzi, ponieważ zostanie obalony, tak jak wszyscy totalitarni władcy. Tutaj mamy do czynienia z naszym miejscowym zagrożeniem, a właściwie zagrożeniem światowym, czyli na tym drewnianym płocie są zawieszone różne elementy szczątków ludzkich, masek, które nam kazano nosić i wszystkim tym zawieszone, wszystko to jest zawieszone, co nam doskwiera i co prowadzi właściwie do totalnej destrukcji naszego życia, naszego jestestwa. Postanowiłem to pokazać, to czerwone, wyrwane serce, te obcięte dłonie, obcięta głowa ociekająca krwią i maski. Pozwalamy na to, jesteśmy współuczestnikami jakiegoś holokaustu, który się toczy na świecie. Jest nam bardzo przykro. Ale tu już się zaczynają obrazy różnego rodzaju, też stworzone w okresie pandemii, ale to jest obraz pogodny, bo to jest obraz nagiego, czerwonego mężczyzny <clears throat> w naturze przy wodospadzie norweskim. I teraz idziemy dalej. Trąba jerychońska. Wbrew pozorom pogodny obraz z pięknym morzem z tyłu, z mężczyzną, który dmie w trąbę.
A u jego stóp są zwinięte postaci ludzkie, skamieniałe, nieruchome, bez energii, które zamieniają się w skały, w kamienie. To my się zamieniamy w kamienie powoli, a ten młodzieniec dmie w trąbę i wzywa pomoc. Chodźcie, pomóżcie nam z tego wyjść, bo sami sobie nie damy rady. Tutaj jest obraz, jeden z ostatnich. No jest tu dosyć u mnie ciasno, więc będę się niezgrabnie przemieszczał. To jest obudzony demon. To jest obudzony demon przez okoliczności, polskie okoliczności i niepotrzebnie wywołany temat aborcji. Jak się przyjrzymy obrazowi, to widać tu elementy, które są związane z tematem, okrutnym tematem, strasznym. I ja nie zajmuję żadnego stanowiska. Ja tylko dokumentuję to, co widzę, to, co widzę naokoło i to, co zauważam. A Państwo odbierzecie to, jak zechcecie. Tu mamy pogodny obraz, też pozornie pogodny. Obraz się nazywa Poławiacz syren. Syrena jako symbol pięknej kobiety i ten młody, dobrze zbudowany mężczyzna, który łowi ryby i przy okazji złowił syrenę. Syrenę, w której się zakochał i dlatego jest taki smutny, ponieważ wie, że nigdy tak naprawdę syrena nie będzie jego partnerką, bo ona tylko robi dobre wrażenie, ale odpływa. Następny obraz jest obrazem modowym i porusza problem cywilizacji czerwieni. Na środku jest modelka wystrojona w czerwonej sukni, a właściwie sukni płaszczu i w kolorowych leginsach, nieobecna, wyalienowana, obca, wyobcowana, a wokół niej stoją kobiety afrykańskie, Też ubrane w czerwone ciuszki, ale te kobiety są piękniejsze. Dlaczego one są piękne? Bo one są pełne życia, one są naturalne. One mają dzieci na rękach, dzieci na plecach. One niosą ze sobą życie. A ta kobieta jest tylko piękna, nic poza tym. Następny obraz dosyć ponury. Demon 2020. To jest obraz przedstawiający demona, który ulatuje w przestworza z otwartego grobu. Jesteśmy na cmentarzu i ten demon zaczyna działać, ten demon zaczyna nas niszczyć. Musimy się go bać i musimy go z powrotem wcisnąć do tego grobowca i przywalić go kamienną płytą, żeby już więcej nie wylatywał. Następny obraz, jeden z ostatnich, nazywa się Rozjechany świat. I to jest swego rodzaju hamburger. Hamburger z rozjechanych, zdestruowanych istot ludzkich i zwierzęcych. Na dole leży koń rozjechany, czerwona postać to jest mężczyzna martwy i na nim leży martwa koza, a z lewej strony jest koło ciężkiego pojazdu, który właśnie rozjechał te istoty, bo jesteśmy na drodze szybkiego ruchu. Zdaniem kierowcy oni się tam nie powinni byli znaleźć, ale być może, że to on się tam nie powinien znaleźć i nie powinien ich rozjechać, nie powinien ich zniszczyć. Tutaj jest obraz bardziej może o charakterze erotycznym niż traumatycznym. Nazywa się On i One, czyli ten leżący mężczyzna, mocno obdarzony, jest otoczony kobietami, które go wielbią, ale które się go też boją i są odwrócone jakby do niego tyłem. A on leży taki zużyty, zmarnowany i nie wiadomo po co. Tutaj wciśnięty w kąt obraz Jezioro Łabędzie. No taka zabawa humorystyczna w jakimś sensie, ale nie tylko, bo woda na młyn dla homofobów. Łabędziami tu są mężczyźni, a animatorem tego spektaklu jest też mężczyzna, który na łabędzie poluje. Bardzo symboliczne jak na owe czasy, w których żyjemy. Tutaj mamy trzy rzeźby z ostatniego roku. Tutaj jest China Prêt-à-Porter i tancerka oraz akt męski. To są małe miniaturowe rzeźby z brązu, pełne uroku i treści, która nie jest treścią dramatyczną, ponieważ te rzeźby powstały jeszcze przed pandemią, ale zostały włączone w wystawę. Te dwie skorupy są z przeszłości. To jest, już nie pamiętam który rok, ale to jest jakby, to są dwa fragmenty mojej rzeźby, która się nazywa Wiesiołowskiemu. Zostały ostatnio przeze mnie odzyskane przy likwidacji pracowni i postanowiłem je tutaj pokazać, ponieważ są wyjątkowej urody. Idziemy dalej, przechodzimy przez te już, które widzieliśmy obrazy. I tutaj u góry mamy rzekę Jordan, młody, piękny mężczyzna kąpiący się w rzece Jordan. Obraz jest pogodny, optymistyczny. Jest zaprzeczeniem jakby tych, które wiszą obok. Następny obraz to jest Korona. Też obraz namalowany pod wrażeniem epidemii, w której się znaleźliśmy. I ten władca w koronie, otoczony młodymi osobami, czyli młodym mężczyzną i kobietą, zdobył władzę, ale jest inwalidą i on tej władzy nie utrzyma, ponieważ nie da rady, ponieważ jest pokraczny, nieudolny. On sobie z tym nie poradzi. I oby jak najszybciej.
Obraz wstrząsający, jakby obsceniczny, przedstawiający kobietę i tego samego mężczyznę, a właściwie młodzieńca w różnych pozach. Obraz się nazywa Narcystyczna Matka. I ona ma aureolę. Aureolę złożoną z tęczy, czyli z symbolu, który dzisiaj jest używany przez ludzi innych, którzy żądają prawa do normalnego życia. Ona sobie uzurpuje prawo do tego, żeby tą aureolę nosić, ale ona do tego nie ma prawa, ponieważ ona jest niszczycielką. Ona niszczy. Ona niszczy swoje własne dzieci. I ten młodzieniec w tych różnych kolorach, czerwieni, róż, żółci i błękitach, jest jej dzieckiem, zniszczonym dzieckiem. I ona nigdy nie odstąpi od tego, żeby go nie niszczyć dalej. Tu mamy obraz trochę bajkowy, trochę ilustratorski, pod tytułem Ptasznik. Młody mężczyzna objuczony klatkami i ptakami. Klatki są puste. On jest na tyle dobrym człowiekiem, że te ptaki, które niósł w klatkach, powypuszczał, żeby mogły sobie polatać. Tu jest obraz jeden z pierwszych z okresu pandemii, który jest namalowany z taką nadzieją i nazywa się Powrót do normalności. Czy ta normalność kiedykolwiek powróci do nas? Być może tak. Zostały użyte tutaj barwy czerń, szarość, biel i czerwień. Biel i czerwień to wiadomo, to Polska, to polska flaga. Więc oczekujemy normalności. Postanowiłem to pokazać, choć ten zwinięty męski osobnik nie wykazuje jeszcze chęci rozprężenia, wyprostowania kończyn i powstania z ziemi, ale jest cały napięty, naprężony i lada moment wybuchnie i wstanie.
Wodospad życia, czyli obraz z cyklu norweskiego z wodospadem znajdującym się w Norwegii, z moim przyjacielem, który kąpał się w tej lodowatej wodzie. Otoczony jest przyrodą, kobietami i efektem tego nastroju są bobaski, różowe bobaski, które są efektem wodospadu życia. Jeden z pierwszych obrazów, który się nazywa, z okresu właśnie pandemii, który się nazywa Próbuję wstać. On jest troszkę odmienny i troszkę inny niż pozostałe, ale może dlatego, że był namalowany jako jeden z pierwszych z tego cyklu wystawowego. Jeszcze pokażę dwa obrazy, które nie doczekały się ekspozycji. Ten źle stoi, muszę go poprawić. O, powinien być tak. Może go dam tutaj, żeby było lepiej widać. To jest lepsze światło. I to jest obraz pod tytułem Nietrafiony. Nie będę go interpretował, pozostawiam Państwu. No, strzała jest w tarczy, natomiast łucznik czy łuczniczka celował gdzie indziej, no ale strzałę ściągnęło do tarczy, dlatego jest napisane w tytule Nietrafiony. I tutaj jeszcze pokażę następny obraz, jeden z ostatnich, który się nazywa Mirkowa dyskoteka. To jest obraz bardzo symboliczny i bardzo dramatyczny w jakimś sensie. Z prawej strony, w prawym narożniku jest umieszczona postać młodego człowieka z kucykiem, z koczkiem na głowie, która siedzi na wzgórzu. I to jest Mirek. Mirek, mój przyjaciel, niegdysiejszy sąsiad, Wiejski sąsiad, człowiek zupełnie niezwykły, wybitnie utalentowany, dobry, szlachetny, uczynny. Ten człowiek popełnił samobójstwo i zostawił swój dom, swój ogród. I teraz w tym ogrodzie i w tym domu zagnieździli się moi znajomi, którzy kupili tą nieruchomość i postanowili odmienić ten zaklęty świat mirkowy, tą mirkową dyskotekę. Mirek nazywał burzę, którą uwielbiał, burzę z piorunami, dyskoteką Pana Boga. I siadał właśnie na wzgórzu, obserwując ten spektakl, jakim jest burza. A burza w Paczółtowicach to jest rzeczywiście długotrwały spektakl, ponieważ tam pioruny krążą po tej dolinie przez kilka godzin w kółko i jest na co rzeczywiście patrzeć. Mirek się tego nie bał i zawsze właśnie siadał na wzgórzu i obserwował, co się dzieje. Te pioruny, które tutaj waliły. A teraz będzie kolorowo, a teraz będzie plażowo, a teraz będzie zupełnie inaczej, ale może dobrze, że tak będzie. Jeszcze teraz ogólny plan. Ta wystawa to dzieło ostatnich kilku miesięcy mojego odosobnienia, moich strachów, które postanowiłem opanować przy pomocy tego, co potrafię najlepiej, czyli twórczości. Jak już będzie można, proszę Państwa, do mnie przyjść, a wystawę przetrzymam do takiego momentu, kiedy będzie można ją zobaczyć na żywo. Zapraszam wszystkich serdecznie. Kłaniam się.